Look how my mind plays.
Little bit of fame, little bit of hate, little bit of change. Watch the craze, keep it sane, don't fade away.
Look how my mind plays. Little bit of fame, little bit of hate, little bit of change. Watch the craze, keep it sane, don't fade away.
Look how my mind plays.
Hej, cześć, witajcie w kolejnym odcinku Grand Theft Auto San Andreas DYOM. Bardzo oczekiwanym, bo już dawno nie nagrywałem DYOM, już chyba 2 tygodnie czy tam tydzień, ale w końcu zrobiłem misję dla was. Więc odpalmy ją. Willowfield będzie nasze. Yo, co cię tu sprowadza? Yo, szukam jednego ziomka do drive-by, co ty na to? Ta, ale muszę załatwić teka. Masz, ja wezmę dziewiątkę. Ta misja będzie się skupiać na zrobienie drive-by na Willowfield.
Okay, let's do this. Get in.
No i jedziemy na Ganton po więcej ziomków. I znowu mi oczywiście ta... Czekaj. Weźmy tego, co ma też teka. Jo, pomożesz nam zrobić drive-by? Jasne, że pomogę. No i mamy już jednego ziomka. Jeszcze jeden. Brakuje nam jeszcze jednego członka, no właśnie. No i dla Woods są wszyscy. Wcześniej co chciałem powiedzieć, to że TDO, ta modyfikacja blokuje wam klatki do 25. Więc dlatego czasami na tym filmie może być niepłynnie, bo nie ma 30, tylko 20, 25 klatek jest. Ale to się zawsze dzieje, jak wchodzę do auta, a jak wychodzę z niego, mam 60 klatek, więc takie troszkę dziwne. Potrzebny nam jeden ziomal do drive-by, kto chętny? Ja. No i jedziemy na Willowfield. Jedziemy do Willowfield, tam zrobimy wylotówę. Jedź do Willowfield.
Another drug.
Jeszcze sobie wziąłem czułość myszy na najmniejszą. Bo coś tak myślę, że jak wezmę czułość myszy jeszcze na bardziej większą, to się ten cały obraz jest bardzo rozmyty. W ogóle zauważyłem, że San Andreas mi bardzo źle się nagrywa Frapsem i ogólnie wszystkimi programami. Nawet jak wezmę duży bitrate filmu, to i tak są piksele. No i robimy drive-by.
Who's tripping the traffic?
Ale ja ich też troszkę porozjadę, żeby było ich szybciej rozwalić.
CJ, man.
No namierzajcie, no. Kurde.
Smash, fool, let's go.
No, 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 dawajcie. No, w takim pośpiechu to byśmy już dawno zginęli w tym drive-by.
Let's roll.
Ale trochę ich porozjadę. No strzelajcie, no.
Okay, bitch, blow it.
Wziąłem, żeby mieli dużo celność, a widzicie, jak strzelają. Normalnie takie CZ. No. Dawaj.
CJ, let's roll, man.
No i ten. Dawaj, dawaj, no strzelaj. Oj, trzeba trochę porozjeżdżać ich. No, no, o. Tego rozjadę.
You can't drive for shit.
To były takie dźwięki, jak się przejeżdżało zwłoki?
Smash, fool, let's go.
Pierwszy raz słyszę. No, tak, tak, dawaj, dawaj. No co, rozwalcie go. Ej! Koleś mi się tu wtrącił.
Let's roll.
Jest. Szef gangu ucieka. No i teraz będziemy go gonić. Rozwal szefa gangu. Dobra. Musimy jak najszybciej go dorwać. Nie!
Man, I'd have punch you out.
Nie! Aj!
I warned you, CJ.
Dobra, dobra. Ucieka nam. Ucieka nam. O! Już go, tutaj go dogonimy. Ta, znowu to samo. Wjeżdża tutaj i się zaklinuje. Dawaj, dawaj, atakujcie.
Okay, bitch, blow it.
You wouldn't listen, no.
No, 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 no.
CJ, let's roll, man.
Man, my chest.
Dobra, po nim. I misja wykonana. Więc łapkujcie, subskrybujcie. No i ocencie, jak wam się podobała ta misja. Wiem, że była krótka niestety, no ale nie miałem czasu jakoś ostatnio na tę dyom. Ale mam nadzieję, że ta misja wam się spodoba. Oczywiście w opisie linku macie... W opisie filmu macie link do tej misji, czyli typowo. Więc zapraszam was na kolejny odcinek z dyom, który pojawi się niedługo. No i cześć! Cześć, cześć.